Dzień dobry kochani, mamy godzinę dwudziestą pierwszą jedenaście i będziemy dla Was nagrywać filmik, w którym ja robię naleśniki. Dlatego, że zostałam o to poproszona, czy kiedyś bym nie zrobiła, zostałam o to poproszona dzisiaj i okazało się, że to ma być dzisiaj, bo kupiliśmy dobre truskawki. I teraz zapraszamy Was do oglądania już. Stwierdziliśmy, żeby było śmieszniej, żebym miała czapkę kucharską, więc mamy tutaj papier do pieczenia i próbujemy zrobić mi czapkę. I żeby jeszcze było śmieszniej, to dodam, że nie robiłam naleśników parę lat. Widzę, że najbardziej przypałowa koszulka musi być na filmie. A ja jestem już w piżamie, bo już oczywiście mała śpi. Była dzisiaj na czterech spacerach, więc ma dużą dawkę świeżego powietrza. Dostała dużą dawkę świeżego powietrza.
Tak otóż się stało. Darolew buduje swoją reputację na nowo.
Tak, jestem osobą, która bardzo się zna na tych galach.
Wow!
Mhm. I zobaczyłam.
No, dobra. Dobra, dobra, bo tutaj jakiś wielki cud, kochani.
Poczekaj. Tylko mi włosów nie sklej.
Hmm. Wiem.
O.
A teraz prawdziwe klejenie.
A.
Musimy to zrobić od środka.
No.
Bo to się kończy. Tutaj, okej. Okej, damy radę, damy radę. Przepuszczamy węża. Słuchajcie.
Tu, tu, gdzie, to, gdzie jest teraz? Co ty robisz? A to łączenie? Stój, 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 stój. Słuchajcie, tu nie ma przelewek. Nic się nie klei do tego. Nic się nie klei do papieru. Do pieczenia.
To nie może być papier do pieczenia, bo nic się do niego nie klei. Więc ja miałam jeszcze pomysł, też, też o tym myślałam, o ręczniku papierowym. Czy ja mam już tak małą głowę, że trzy kawałki? No może tak. Myślałam też o tym, żeby zrobić... Mogę ci powiedzieć mój pomysł?
Mhm.
<laughs> To był taki twój humor. Chciałam zrobić ten brązowy od papieru do prezentów i napisać kolor biały.
Jak myślisz? To twój humor taki, nie?
Nie wiem, o co chodzi, ale możesz to zrobić.
Myślisz, że to jest dobry pomysł? Śmieszne?
Sprawdźmy.
Nie wiem, czy śmieszne, ale mm, po prostu jest to najtrwalszy materiał, jaki mamy. W sensie ta czapka będzie najlepsza.
Teraz, moi drodzy, do walki wchodzi wielka, yy, znaczy nie obrażam jej, wcale nie jest wielka. Wielka, że jako człowiek. Wielka Dominika Rybak.
Światła tam nie ma. O, wiecie, o co chodzi? Ja to już nawet... O, widzicie? O to mi chodzi. I to jest idealne na moją głowę. I jest trwałe. Tylko... Tylko, że... <laughs> O!
<laughs> Jak papież bardziej. No dobra, to będziesz papieżem, chodź. Ja sobie potrzebuję domrozić, bo to...
Proszę bardzo. To jest y, piżama, którą dostałam na święta od Piotrka. Ogólnie jest jesień, a ja już ją noszę, bo mi zimno. Mam do tego takie <laughs> skarpetki. Też y, bardzo, bardzo ciepłe <laughs> pod kolor. I spodenki od jesieniarskiej piżamy. Dziękuję. Czy nie będzie shorts? Bo nie jest na pionie.
Zrobię short.
Polecam wam wycisk mango, marakuja, limonka.
Hmm.
I mogę wam polecić?
Nożyczek, nożyczek potrzebuję.
Proszę. Ja mam taką manię, że ja chowam od razu rzeczy. Mango and strawberry z Dilmah właśnie wypiliśmy, bardzo dobre. No, aha.
Wieża szefito.
Tylko traf to nie. O. No i co? Dobrze jest. Jeszcze powinna mieć takie coś i być biała, ale
Hmm. Czekaj. Kurde, no nie no, trzeba to dokończyć. Nie ma jaj. Nie ma żartu.
się rozebrałam z tych emocji jednak yy, do piżamy.
Miska. Mąka.
Okej, masz przodem do kamery, kochana, przodem do kamery, reżyser tam mówi. Przodem do kamery. <laughs>
Ale co ja mam robić?
Nie wiem, rób swoje, rób swoje.
Ja nie wiem, co ja mam robić, bo ja nie robiłam naleśników pięć lat.
Okej, no to Ania gotuje.
Nie. Nie, no mówię ci, że to jest bez sensu. Ty, ty masz mnie nagrywać, rozumiesz? <laughs> Wyglądam teraz jak modliszka z Kung Fu Pandy.
Dobra. Mamy to, moi drodzy. Tutaj wszystko jak w Pasacie, trzyma się.
Szef, szef kuchni, aha. Szef kuchni Sandra, Sandrita Fernandez. <laughs>
Proszę Państwa, mamy piękne truskaweczki.
Agronom Berries. Proszę bardzo. Ale to jest syf. Nie ma czegoś takiego być na moim kanale.
Proszę Państwa, na tym kanale nie życzymy sobie syfu. Cokolwiek by to nie...
Znaczyło.
Jezu, i co teraz? Zobacz, co się stało.
Pamiętajcie.
Ja pierdzielę, i co teraz?
Czyli dobrze klei. No i od razu recenzja taśmy dwustronnej za złoty pięćdziesiąt. Bardzo dobra. Trzyma.
Sytuacja została opanowana, kochani. Pierwsza zasada w kuchni: trzeba dobrze wyglądać. Także y, mam czapkę, mam piękne włosy i mam czadowy outfit. Piżama. Piżamy są super. Kto wie, co jeszcze wydarzy się w naszej kuchni. Zapraszamy. Jajka. Moja kurka. dziesięć polskich jaj z chowu na wolnym wybiegu. Klasa L. Chciałam znowu zażartować w swoim stylu i powiedzieć szczypiorku. Haha. <laughs> No dlaczego? <laughs> Nie, mleko, mleko owsiane. W naszym przypadku. No i z tego co pamiętam, to to się daje tak. Dwa jajka. Proszę bardzo. Jedno jajko. Drugie jajko. I kochani,
Czy mogłaby pani pokazać do widzów, jak wbija pani te jajka?
<laughs> już piłam jedno.
Nie, nie, nie. Przechylić miskę, żebyśmy widzieli.
A, no to panie kamerzysto, może by pan tak zrobił, żeby...
To proszę trzymać tą miskę w trakcie wbijania, to widzowie sobie zobaczą.
No chyba pan żartuje, za, za co ja panu płacę?
Nie. Nie płaci mi pani.
Myśli pan, że co, że mało jest takich yy, tutaj operatorów kamery na rynku? Ja mogę sobie zadzwonić po kogoś innego za chwilę.
Przecież pani nic mi nie płaci.
Proszę pana, proszę mi tu opinii złej nie robić. Bo mi aż jajko z wrażenia wpadło poza śmietnik. Zaraz pan jeszcze śmieci wyrzuci, jak pan będzie pyskował. No. Jak ciężko o dobrych fachowców w tych czasach. Wbijamy jajko numer dwa. Ło! Jak prawdziwy masterchef. Proszę państwa. Uuu. Proszę państwa, czasem nie wychodzi tak, jakbyśmy chcieli. Ale wtedy wystarczy tylko wziąć małą łyżeczkę, wyciągnąć skorupki, które dostały się do naszego jajka przez przypadek. <laughs> Warto y, zastanowić się, z kim pracujecie. O. Y, ponieważ dobry kamerzysta to podstawa udanego filmu.
Co pani sądzi o walce Marcin Najman kontra Olejnik Tomasz?
Y, Marcin, nie wiem, kto to jest Olejnik. Znam panią Olejnik z T V N-u chyba. A pan Olejnik, nie wiem, na przykład, <laughs> znaczy na Marcin Najman to chyba każdy kojarzy. I pewnie Marcin Najman przegra.
Uwaga, wielki plot twist.
Przepraszam, ale...
Olejnik to człowiek, który równie niesie za sobą wielką serię przegranych, niczym Marcin Najman, tyle że jest młodszy.
Aha, no to w takim razie jest to na pewno nieoczekiwany zwrot akcji.
Zapraszamy do komentowania walki.
Poczekaj, bo teraz zamieniam się w kibica.
Dobra, nie wiem, kto tu wygra, ale ktoś na pewno. Wracamy do kuchni, bo naleśniki są dużo ważniejsze niż to, kto z dwóch.
Halo, są ludzie, których interesuje to, co się dzieje w telewizji. Może byś im opowiedziała, bo nie wszyscy mają per- pay-per-view i nie wszyscy widzą, co się tutaj...
O, dobrze. A więc jest druga minuta, zostały dwie minuty, walczy Olejnik i cesarz. Cesarz powalił Olejnika, Olejnik na ziemi, e, Olejnik gardę trzyma, przewraca się.
<laughs> O, dobrze, dobrze. Pokazuj, pokazuj.
E, no, ja mogę być...
Teraz co? Cesarz, cesarz.
Ja mogę być...
Co, co robi cesarz?
Cesarz idzie do boku tej całej klatki.
Zaprezentuj, zaprezentuj wszystkim, jak to wygląda, jak idzie cesarz do tej klatki. <laughs>
Tego nie było z tym spadnięciem. O, proszę bardzo, cesarz robi tak. I, i jakiś fan robi tak.
Uuu.
I nagrywa. Jaką minę robi cesarz teraz? <laughs>
<laughs> A jak się olejnik ma, jakiego twarz? <laughs> Jeszcze raz mogłobyś to zaprezentować?
I jeszcze masz szramę. No właśnie nie wiem, bo wiesz co, łatwo mi to było zaprezentować, jak to widziałam, a teraz nie wiem już, jak to zrobiłam, więc niestety nie mogę.
Pokaż. A wygrał ktoś czy nie?
Nie wiem.
Pokaż.
I pora tutaj wrócić do rzeczy ważnych, czyli kuchni. Dlatego, że od komentowania e, fejmu moje dziecko się przebudziło. Proszę szklankę. Y, to jest taka zwykła szklaneczka, której zawsze używamy do odmierzania, przynajmniej ja. Y, to jest Basia Poznańska. I Basia będzie mi niezbędna do, <laughs> chciałam powiedzieć, lepienia pierogów. Ale przecież robimy naleśniki.
Komu kibicujesz?
Nie wiem.
Sutonator czy Paweł Jóźwiak?
O nie. Kto?
Paweł Jóźwiak.
No może być. Pozdrawiam obu. Dobra, musimy iść. Słuchajcie, do łazienki teraz. To zabrzmiało dziwnie, ale po prostu no... Dzieci. Dzieci w wieku czterech miesięcy nie rozumieją, że <laughs> nagrywamy film. Dostaliśmy taki mikser kiedyś w domu. Mam nadzieję, że to git.
Git? O, to ten Denis Załęcki chyba taki. Mówię, że to jest git. On walczy, a, a propos, on walczy na tej gali.
Git mają? Git majonez w sensie, no nie wiesz, to ty z Radomia jesteś?
No.
Ja no tak, zapomniałam. <laughs> I teraz wszyscy z Radomia, a co w komentarzach, a co, masz coś do Radomia? Nie mam. Gotowe ciasto. By me, Sandrita Fernandez. <laughs> I um, będziemy smażyć na oliwie z oliwek?
Nie, na maśle.
No, na maśle. Kto smaży naleśniki na oliwie z oliwek?
Sandrita Fernandez.
Not today, maybe another day, but not today. Welcome.
Wiecie, co ja robię? Co, co ja robię? Czy ty to widzisz? Tu wsadziłam zielone, a tu post...
Sandrita Fernandez po całym dniu z dzieckiem. Dobra. No to pierwszy naleśnik wlatuje. Pierwszy naleśnik. Co ja robię? No. Się śmieję ze mnie.
Ujęcie jak, o, do jakiegoś horroru, jakby zaraz miał być jakiś seryjny morderca, to jest, wiesz, ta przestrzeń taka, żeby wydarzyło się coś za chwilę.
Dobra. O kurde. Podobno pierwszy nigdy nie wychodzi, co nie?
No i jak?
Nie wiem.
Nie wyszedł?
Nie wiem, jeszcze chyba tu musi... Trochę dziwne, ale...
Spójrz sobie przez ramię, jakby ktoś mógł za tobą stać, tak spójrz.
Jezu.
Z drugie, teraz z drugiego ramienia, z drugiego. Dobrze.
Pozdrawiam dziadka Januszka, który mnie nauczył zawsze, jak on płukał owoce, to jeszcze robił tak ręką, żeby ta woda... I ja tak robię, bo obserwowałam zawsze jego, jak mi płukał owoce. Pozdrawiamy. Ej, tu są chyba moje dwa ulubione owoce. Mango i truskawki.
Dobre truskawki?
Mhm. Wiadomo, nie tak jak w sezonie, ale generalnie spoko.
Słuchajcie, przepis z kwestii smaku jest chyba na jedną osobę, bo wyszło pięć naleśników. No ale trudno, ja tam mogę zjeść dwa albo jeden.
Po dwa i pół.
No, chociaż ja nie wiem, czy aż taka jestem. No i
Jeszcze trzeba ser zrobić.
też mam robić ser?
Nie chcesz?
No tak, bo takie suche. Bez sensu. Kroimy dalej truskawki. Bo wy nie wiecie. Czy wiecie? Nie no, nagrywałam już na YouTubie. Mówiłam, że jestem fanką truskawek? Nie wiem, czy w jakimś filmie to mówiłam, ale ja codziennie mam kilogram prawie truskawek.
Na pewno.
Jak był sezon w ciąży, więc jestem przekonana, że Lili będzie kochać truskawki. I co mogliście też zobaczyć, wszędzie, gdzie tylko byliśmy, to szukaliśmy lodziarni. Jedliśmy lody <laughs> na potęgę. Wtedy. Nie?
To jest piąty?
No.
No i proszę, mamy to. Ale one są grube chyba.
No. Są.
To grubi, grubiutkie.
Ale jeszcze będę robić twaróg.
Czy ja mam zrobić?
<laughs> Tak. Dziękujemy bardzo. Tyle? Czy jeszcze nagrywamy? Nie no, nagramy jeszcze twaróg. I efekt końcowy. <laughs> I ostatni.
Dobra, jesteś dobrym operatorem kamery.
Kurczę, fajnie w takim okresie przed, przed jesiennym, albo już nawet jesiennym poczuć jeszcze smak truskawki. Takiej niemrożonej.
No, naprawdę jest spoko. To akurat są gorsze. Już. Albo dobra, ja zrobię całość, co? Od początku do końca ja robię. A co to jest? Jakiś dobry czy zepsuty?
No, no spróbuj.
Jezu, nie lubię. Dziwnie wygląda. Zero bałaganu.